W piątek, 30 sierpnia zmarła Ewa Bialik, była rzecznik Prokuratury Krajowej. Funkcję tę pełniła w latach 2016-2021. Miała 58 lat. Informację o śmierci Ewy Bialik, byłej rzecznik Prokuratury Krajowej, przekazał serwis Moja, ostroleka.pl. Prawniczka 30 sierpnia, w wieku 58 lat. Zmarła prokurator Ewa Bialik, znana przede wszystkim jako rzeczniczka Prokuratury Krajowej. Tę właśnie funkcję pełniła w latach 2016-2021. Swoją prokuratorską karierę zaczynała w Ostrołęce, gdzie pracowała w obu prokuraturach, rejonowej i okręgowej, poinformowano. Zmarłą prawniczkę pożegnał za pośrednictwem mediów społecznościowych jej kolega po fachu. Gdański dziś odeszła Ewa Bialik. Moja przyjaciółka, koleżanka z pracy, szefowa. Nie zapomnę naszych rozmów, ostatnio głównie telefonicznych, twoich uwag i ponagleń w pisaniu komunikatów. Pysznej kuchni. Pracy poświęcałaś całą swoją energię i pasję. Byłaś the best. Spoczywaj w pokoju, napisał na platformie X. Na tragiczną informację zareagował również były, który przesyła kondolencje bliskim i rodzinie zmarłej. Zmarła Ewa Bialik, zasłużona prokurator, wieloletnia rzecznik Prokuratury Krajowej, ceniona przez dziennikarzy, kolegów prokuratorów i sędziów. Była wzorem profesjonalizmu zawodowego, zawsze rzetelna i życzliwa. Odeszła zbyt szybko, miała jeszcze wiele dobrego do zrobienia. To wielka strata. Wyrazy głębokiego współczucia rodzinie i bliskim. Zmarła Ewa Bialik, zasłużona prokurator, wieloletnia rzecznik Prokuratury Krajowej, ceniona przez dziennikarzy, kolegów prokuratorów i sędziów. Była wzorem profesjonalizmu zawodowego, zawsze rzetelna i życzliwa. Odeszła zbyt szybko, miała jeszcze wiele dobrego do zrobienia. To. Zobacz, nie żyje słynna piosenkarka. Jej hity nuciła cała Polska. Ewa Bialik swoją karierę zawodową rozpoczęła w 1990 roku od aplikacji sądowej, którą zakończyła egzaminem sędziowskim. W 2016 roku Ewa Bialik została prokuratorem, niedługo później objęła stanowisko rzeczniczki. Funkcję tę pełniła jako prokurator delegowana z PO w Ostrołęce. W 2021 roku została nominowana na prokuratora Prokuratury Krajowej.